Do szkolenia sieci głębokich potrzebujemy tysiące przykładów. A do szkolenia ludzi potrzebujemy tylko jednego. Hmm, nie byłoby fajnie, gdyby maszyny też to potrafiły? Siema! W dzisiejszym filmie wytłumaczę Wam, czym jest One Shot Learning, gdzie jest wykorzystywany oraz pokażę przykładowy sposób użycia One Shot Learningu w kodzie. One Shot Learning to zadanie klasyfikacji lub Object Detection, gdy mamy tylko parę przedstawicieli danej klasy. Problemy takie pojawiają się na przykład w systemach face recognition, budowanych na przykład przez Chińską Republikę Ludową lub na przykład gdy wstawiamy zdjęcia na Facebooka i automatycznie tagują nam się twarze naszych znajomych. Jako przykład One Shot Learningu w dzisiejszym filmie posłuży nam face recognition, które będziemy mogli rozwiązać dzięki wspaniałej bibliotece FaceNet pytorch. Kod jak zwykle w opisie. Nasza metoda będzie opierać się na reprezentacji zdjęć w przestrzeni cech. Pierwsze, e, zacznijmy od tego, że przepuścimy oba nasze zdjęcia przez pretrenowane sieci, które wyliczą reprezentację naszych zdjęć w przestrzeni cech jako wektory wartości. Więc na pierwszym zdjęciu mamy Karola Marksa. Przepuszczamy go przez naszą sieć i otrzymujemy, mm, otrzymujemy wektor w przestrzeni cech. Na, na drugim zdjęciu mamy Che Guevara. Też go przepuszczamy i otrzymujemy wektor w przestrzeni cech. Tak, sieci tutaj wykorzystywane są używane jako ekstraktory cech. Jeśli nie wiesz, dlaczego są tak wykorzystywane albo czym są ekstraktory cech, proponuję oglądać mój filmik na temat V G Loss. Kiedy mamy już te dwa wektory, wystarczy wyliczyć odległość euklidesową i mamy nasz wynik. Im bliższa odległość euklidesowa, tym zdjęcia są bardziej podobne. W kodzie zaczynamy od tego, od source'a kodu, z którego to wziąłem. Następnie, jak w Pythonie, mamy importy. Trzy pierwsze to standardowe biblioteki, następne to są rzeczy związane z PyTorchem, a na samym końcu jest biblioteka FaceNet pytorch, którą instalujemy za pomocą pipa. Następnie całą aplikację podzieliłem na cztery klasy. Trzy pierwsze to jest detekcja twarzy na zdjęciu i gdzie one są, Face Embedder, który wylicza nam e, wektorki z każdego zdjęcia, a następnie porównywacz. Wszystkie je łączymy w czwartą klasę, która wszystkie je łączy. Zaczynamy od klasy, która wyszukuje zdjęcia, e, zdjęcia twarzy na zdjęciu. Jest to M T C C Net.
Wystarczy podać tam zdjęcie w formacie NumPy, na przykład otwartym, otwartym przez OpenCV. Następna klasa, Face Embedder, wylicza nam reprezentację w przestrzeni cech danego zdjęcia. I robimy to dzięki Inception ResNetowi, który jest pretrenowany na V G G FaceNet dwa. To jest dataset. Następnie mamy FaceNet Distance Calculator. Jest to klasa, która wylicza nam dystans pomiędzy dwoma wektorami. Dla ciekawości dodałem też kosinusoid-, e, ko-, podobieństwo kosinusoidalne. Czwarta klasa, Face Recognition System, łączy je wszystkie i wylicza nam embedding każdego zdjęcia, a potem porównuje ich odległość. I mamy threshold, który ustaliłem sobie tutaj na zero przecinek sześć. Jeśli nasze zdjęcie jest poniżej zero przecinek sześć, e, powyżej zero przecinek sześć, to jest podobne, a jeśli nie, e, znaczy, jeśli jest powyżej zero, po, poniżej zero przecinek sześć, to jest podobne, a jeśli nie jest powyżej zero przecinek sześć, to nie jest podobne i to nie jest ta sama osoba. Jeśli podobał Ci się film, to proszę o łapkę w górę. Jeśli chcesz ich zobaczyć więcej, to proszę o subskrypcję. A jeśli masz jakiś sposób na poprawę tego kanału lub poprawę jakiejś rzeczy, to proszę w komentarzu. Nie mam kija w dupie, więc możesz pisać dowolną rzecz, jaką chcesz. Siema, yo!
天上太阳红呀红彤彤哎，心中的太阳是毛泽东哎，他领导我们的解放哎，人民翻身当家做主人，咿呀咿自由呀呀自由啊，人民翻身当家做主人。